Ważny, czyli trening. Powiedz mi, czy masz jakieś wskazówki dla młodych chłopaków, którzy chcieliby grać tak jak ty? Jak powinni trenować, jak ćwiczyć?
Znaczy przede wszystkim nigdy nie popadać w samozadowolenie i nie myśleć, że już jest doskonały. Także, także to jest taka moja dobra rada, myślę. A druga rzecz, miałem takie swoje ćwiczenie, gdy byłem młody. Starałem się zamykać w garażu. Przy zgaszonym świetle starałem się podbijać piłkę i czuć. Łapać to czucie.
O, to jakaś ciekawostka. Jak to się działo?
Jak chcecie, to wam pokażę. Ej, chłopaki! Weźcie tą ławeczkę, ustawcie tutaj, krzesełka, krzesełko tutaj.
Chyba? Ja? Cool.
You want to sit up, really?
Ja myślę, że wszystko jest w porządku. Zgaście światło!
Go, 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 go.